Dla mnie największym wyzwaniem w dwa tysiące dziewiętnastym roku jest obudzenie obywateli wśród mieszkańców Gdańska, mieszkanek, mieszkańców Gdańska. Wiem, bo też rozmawiam dużo z włodarzami innych miast i to obudzenie obywatelskie to z jednej strony walka o frekwencję wyborczą. Ja się bardzo cieszę, jesteśmy świeżo po wyborach, no, zarówno moich, jak i wyborach do rad dzielnic, gdzie widać, że nasza edukacja obywatelska robiona właśnie przez samorządowców przynosi efekt. Marzeniem jest oczywiście, żeby frekwencja w wyborach do Europarlamentu dwudziestego szóstego maja była godna, bo pamiętajmy, ostatnio to było dwadzieścia sześć procent, a jesienią czekają nas chyba najważniejsze wybory w historii, e, współczesnej Polski, bo tak naprawdę rozegra się bój o przyszłość, e, o przyszły kształt Polski i o wartości, które są dla nas ważne.